Zaczyna, o, patrzcie. Manko, słuchajcie. Leci już woda. Będę to zalewał wszystko. Raz na 3 lata by się przydało. Wiecie, o co chodzi? Jak sadzicie pomidory w kupeczkach i podlewacie w koło. Kurde, będzie mi to teraz siorpić. Cicho. I podlewacie w koło. No to potem z wiekiem, z czasem, no nie pada tu deszcz. Wiecie, o co chodzi. Nie pada deszcz. Trzeba co jakiś czas zlać tak porządnie z 4000 litrów w miejscu, gdzie macie pomidory, ogórki czy jakieś inne rośliny. Żeby ta gleba, wiecie, no trochę się nawodniła. Tam jest mokro, bo, znaczy mokro, bo tam liście po prostu leżały bananów, wyniosłem je tam z tyłu. Kumacie, a tutaj o, wygląda to tak, że szpadla wbić nie idzie. Teraz chcę na dwie pompy zlać to po prostu porządnie, nie? To co, lecimy. Palim. Z tego też spuszczę, ile jest? No 800 litrów wody plus ze studni głębinowej, także zaleję to konkretnie. O, już się zaczyna, o, patrzcie. Krecik. Krecik dziadowski. Czyli trzeba będzie trochę tutaj pokombinować i poprzerzucać, żeby się wszystko ładnie zlało. Dobra, przyspieszę jeszcze na statywie.